I'll throw the anchor just offshore. Wait, signal at me when you get the gas.
What are we supposed to signal him with?
Oh, there's flares in the gun bag.
What gun bag? Oh, fuck. Tell me we didn't forget the gun.
Cześć, ja jestem virious, witajcie w kolejnym odcinku serii Left 4 Dead 2.
The gas station's right across the street.
Jest ze mną jak zwykle Madzia.
Let's just get the gas and then we'll figure out how to
Cześć, witam wszystkich.
I będzie mnie dalej uczyła, jak grać.
signal Virgil.
Ja? Ja nie uczę, ja lecę na pałę i robię rozwałkę.
No okej.
Dlaczego tu nie ma nic ciekawego?
Ej, kurde. Automat poproszę.
No właśnie, gdzie tu mój jaki gnat dla mnie? Co ja mam z siekierą biegać?
Dobra, ja wezmę w takim razie...
O, ja tu już widzę. Oj, giń pan.
A dobra, z siekierą sobie pobiegam.
Od lewej jockey.
Can you stop shooting me?
Dobra, już nie żyje. No i apteczka. Spadaj pan.
Ammo.
A ty co tu? Gdzieś ty wylazł? Pierdoło. Giń.
Dobra.
Take everything I can.
Okej, fajna jest ta siekierka. Aczkolwiek...
Aha, dobra, to zostawiamy.
Tak, co by mam O, automaty.
A nie, widzisz ty.
Going with the machine gun.
Mam machine guna, ale mam też...
Tam to chcę. No to ty do przodu wyrwałaś.
Przepraszam.
Nie, no proszę, proszę, częstuj się.
Tak mnie coś szarpło. Ja wziąłem tylko siekierę w łapę, to...
Shoot me again and I'll drop you.
Czy ty zejdziesz mi z linii ognia?
Dobra. Tu jest ciul.
Tam jest ciul. Gwałcą.
Okej.
Gdzie we mnie tą siekierą?
No mówię ci, no... Po prostu... <laughs>
Wysyp. I splitter gdzieś był.
Tak, właśnie biegnę do niego.
Wypuśćcie się.
No, rąbany!
Jezu, po tej majówce ja grać normalnie nie umiem.
Spierniczył mi, nie będę za nim biegał.
Zaraz się ożyga, nie martw się.
Looks like we're gonna have to walk to this Ducatel place.
Sio!
On jest
Ginąć mi tu.
They still have gas.
tutaj właśnie, jak wejdziesz po tej kładce, to uciekł tam w drugą stronę.
If they don't, we gonna be stuck here forever, Ned.
Dobra, ja na razie wybijam to, co tu jest.
Ja na razie sobie biegam z siekierą.
Co, nie wziąłeś gnata?
Wziąłem, ale chcę sobie trochę w walce kontaktowej.
Dobrze.
Ale niestety nie mogę, bo mi zdejmujecie wszystko.
O! My ci zdejmujemy.
O, Splittera słyszę. Pewnie ten co spieprzył.
Już, dziwka zginęła na dachu.
Looks like a bad storm's coming.
Dobra.
Hey, watch out for landmarks. Maybe coming through here in a hurry on the way back.
Wow!
Co mnie zabiło?
Tank!
Tak, to był tank. Dlaczego wszyscy nie żyją?
Jak mi zapieprzył? No bo tank rzucił w nas samochodem.
Super. A skąd on go wziął?
Ale dupa.
Jak wy ładnie leżycie.
No to był ten, którym tobie przywalił.
Dobra. To zaczynamy od nowa?
Okej. To było słabe <laughs> trochę.
This should be easy.
Nie spodziewałam się tam tanka.
You just need to grab some diesel.
You want to hear a prediction?
Ech.
Nope.
No.
There's not going to be any gas.
Idź po paliwo i wróć po łódź, dobra.
Watch.
A to biorę siekierę.
Znowu gówniana przyczepa.
Axe.
Ja idę tutaj, tu były zacne rzeczy, pan spadaj. A ty co nie stoisz teraz tam, gdzie trzeba?
Piguły.
Hope you don't mind. I'm gonna take this bit
To było dla mnie, nie to chciałam. Ale... O, jest rurobomba.
We might need these.
Jest rurobomba. A apteczkę mi podjumali.
Apteczka.
Muszę wziąć stąd.
This shit'll help.
Co mnie lejesz?
Spierniczać. Powiem ci, że fajny jest poziom szczegółów, jeśli chodzi o rozwalanie ich siekierą. Przyda się oszczędzić kilka przedmiotów na drogę powrotną. Dobrze, fajnie wiedzieć. Biorę zatem ammo.
A, bo ja już maczetą się bawiłam, to z tym bardziej wiem, nie?
Kurna, nie chciałem strzelać!
Charger gdzieś ma iść. Dobra, nie żyje. Coach mi pomógł.
No kici, kici. No chodź tu, pedale.
Oj, pedał, od razu pedał. Boże, jak... Patrz, co ty mu odciąłeś. Nogę. Patrz, kość wystaje.
No nogę mu odciąłem, no.
Patrz, jak kość wystaje.
Wow, zagrzmiało?
Nie wiem, nie słyszałam.
To czyżby to u nas?
Next gas, 2 miles.
U was, że u was, czy u was, że w grze?
No właśnie nie wiem, już mam o mamy po prostu taki. Uważaj, bo tutaj jest ten ciul.
Już właśnie żygnął.
Wow, żygnął. O, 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 o. A shit, dobra.
O, o. No.
No kurna, co te gluty?
Co ty gluty?
You want to watch where you're shooting?
O, smoker był. A ja mam lepszą opcję, tylko nie wiem, czy mi się uda.
Hey, watch out for landmarks.
A ty wzięłaś tą?
Maybe coming through here in a hurry on the way back.
Czom?
Właśnie, kurna, zjadłem.
Good one.
Czy wzięłaś snajpera?
Nie, nie wzięłam snajpera. Ale ja mam inną opcję. Ja na ten samochód po prostu wlezę.
Oh, hell. Looks like a bad storm's coming.
A, to w grze jednak.
A to ja nie słyszę. Mam chyba za ciche dźwięki.
Nawet w postaci mówią, że man, the storm is coming.
Dobra, nie żyję. Ty go zabiłeś.
No właśnie ciekawe, komu to zalicza, ale to jak ty mówiłaś, nie, że...
Ostatni ten, nie? Przycięło mi grę, może iść ten pierdół.
Nie, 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 nie ma go.
Czujny hunter. Gdzieś słyszę.
Jakieś śmieciuchy z prawej strony. Ale to śmiecie na razie.
Też czekasz na tego?
No właśnie też czekam na niego.
Dobra, a ja idę na pałę, czekaj.
No nie ma skurwiela.
Dawaj, dawaj szybko, może samochodu nie znajdzie.
To that playground.
Ej, no chyba, że oni się jakoś losowo generują po prostu i wiesz.
Nie, on powinien zaraz być.
Reloading.
No nie, bo on właśnie jakoś tam za rogu zaraz wyskoczył, jak ty szłaś.
O, jest. Dzień dobry.
Był? Aha, okej.
A, to boomer. Ale to nie wiem, czy to on był.
Reloading.
Wow.
A pan gdzie tu z tymi łapami? Jak po ciemku. Ja przy świetle lubię.
Pierniczaj! Kurna mnie maca pod dupie.
Smoker gdzieś jest. Nie wiem, czy dobrze robię, ale wylazł na dach.
Wow! Charger mnie rozpiernicza.
Charger? No widzisz, dopiero teraz tu się pojawił, nie? Spadaj pan.
Reloading.
68.
Masz, ja też ręką mogę, też mogę ręką. Spadaj mi stąd. Won mi stąd. Won! Już! Boże, to Ellis, a ja w niego strzelam.
Reloading.
Kołcza klepią jakieś geje.
Walenie do drzwi, gdzieś będzie ten tank.
Reloading.
Nie stój przy samochodzie.
Reloading.
Reloading.
Gdzieś go słyszę.
Tam jest wysyp.
Reloading.
Czekaj, ja ci pomogę. Odejdź, odejdź tam.
Reloading.
Wow.
Było mięsko.
To było niezłe.
Sałatka. Splitter gdzieś jest.
Reloading.
Ale kurna, słyszę to tłuczenie gdzieś.
Jezu. No piszę ciągle o tym, ale ten... Nie mam, słuchaj tego. Amunicji. Weź poszukaj czego.
Nie, tu się tłucze jakiś zwykły śmieć.
No panowie co? W łóżeczku Barabara, kto pozwolił?
O, tu się jeszcze tłuką jakieś petki.
Elis, Boże, czego ty chodzisz mi koło dupy cały czas i ja myślę, że ty jesteś zombie i ciebie próbuję zabić.
O, fucking shit!
Przylas.
Reloading.
Haha!
Do mnie idzie, do mnie idzie. Dzięki.
Keep shooting!
Dostaję po dupie. Dobra.
Ty czy ja?
Nie, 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 tank w sensie.
Shoot it! Shoot it!
Zginął.
Padł chyba. Chyba ktoś z naszych chłopaków go zatłukł.
Nie wiem, mi pisało.
Wściekły boomer? Odgłosy robienia sobie dobrze w krzakach.
<laughs> Serio w krzakach?
Znaczy, nie mam pojęcia, wiesz, jak to brzmi, tak zakładam, nie?
Wysyp.
Dobra, biorę tych z lewej.
Bierz, bierz.
Reloading. Reloading.
O, a ja sobie to wysadzę. Coś nie mogę.
Reloading.
Dobra.
Okej.
To gdzie? Dalej za drogą?
No, tak przed siebie bardziej idę. Nie wiem, czy dobrze, ale idę.
Kurna, żul mnie ciągnie! Dzięki, Ellis mnie ocalił.
Dlaczego ciebie?
Ten z jęzorem.
Jockey, they're shooting me.
No wiem, smoker.
Reloading!
Co tu się kurna wyrabia?
Patrz, maczeta jest.
Let's cut through the garage sale.
Że ja snajperę wezmę?
Ja już biegam w sumie, wiesz. Snajpera?
Everybody grab a weapon.
Dobra, ja jeszcze mam.
No szukam amunicji bardziej, wiesz?
Dobra, ja w sumie, wiesz co, zmienię sobie.
Don't shoot that car.
This is right.
Po co?
Zajebiście.
Po co?
Przypadkowo!
Uciekamy.
Dobra, zamieniam na siekierę. Giń, szmato!
Ratuj mnie, bo ja wlazłam.
Idę. Idę do ciebie.
Idź z tą siekierą właśnie, wyrżnij wszystko.
No, gonię tych kurna debili.
Co mnie tu leje? Jaki wysyp Boże.
Virious Rage, kurna! Daj, motherfucker.
O, przed czym on mnie ochronił?
Czekaj, ja sobie muszę zażyć aptekę.
Healing.
Wow, dwa jednym strzałem, yeah!
I'm a reload.
To jakiś achievement chyba za to jest.
No nie dostałem nic.
Słyszę Witch.
Let me use this health kit on you.
O, czekaj, Belis mnie maca, nie przeszkadzaj. Tam łazi, patrz, suka.
Dead.
Nie żyje.
Lol, ale ciekawe, czemu Witch przestraszyła się mnie, jak ty jej przywaliłaś pierwsza?
Bo ciebie pierwszego zobaczyła.
Odwróciła się i mnie zobaczyła.
Ty bliżej stała.
<gasps> Virious, ale morda! <laughs>
Bliżej stała, wiesz? Boomer.
Bum.
Plum.
There's a safe room up there.
O, safe room, chodź.
O!
Chodź do safe roomu. Boże, tam, uciekaj, chodź. Chodź do safe roomu.
<laughs> Nie oglądam się. Apteka.
Yeah.
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah, oh yeah.
Oh yeah.
Ech.
Ech. Znowu będzie, że ja lepiej od ciebie gram.
6-9, przypadek? <laughs>
Aha.
Pogromca tanków, Ellis. Ellis, proszę, jak się wyrobił.
No, Magic. Jak zwykle z Witch.
No.
Ta snajpera dobra jest, powiem ci.
No i chyba spory damage też zadaje, tak mi się wydaje.
No, Witch poszła mi na 4 strzały. Gdzie normalnym tym.
Ja Witch jeszcze też pakowałem, bo wtedy jak ty jej...
No, ale normalnym karabinkiem to mi nie pójdzie za jednym magazynem nawet, wiesz?
No.
Czekaj, dobra, ja się leczyć nie będę. Tutaj widzę, że nikt mnie nie chce macać, to nie.
Ja mam loading screena.
Jeszcze? Ty zawsze masz długo.
Właśnie nie, ostatnio mam jakoś ten... Wcześniej było instant.
A to nie.
Jeszcze specjalny zabójca.
O, jest amunicja.
Ja nie mogę, co tak długo?
To jest AK, nie chcę. To jest ta snajpera, co ja mam?
AK właśnie ja biorę. Czekaj, to AK wziąłem?
No to bierz AK, ja będę snajperą.
Tak, AK. Apteka. Co to były?
Grabbing a bile jar.
Dobra.
Ktoś wziął swoich żygów.
Ja.
Aha. Czekaj, bo ja sobie nie mogę odmówić.
Reloading. Oh, shooting some damn zombies.
Przepraszam.
Dostałam od ciebie?
Tak. Raz.
Fajnie.
Na chrzciny.
Super. Co mnie tu spada i też mogę łapu ci lacio. Won.
Reloading!
We can head through the sugar mill.
Watch out!
Musimy przejść przez cukrownię. Dobra.
Zejdź!
O, Ellis mnie ocalił.
In here.
Miałam taki ładny, słuchaj, strzał na tego Jokeja, a ty mi wlazłeś.
Przepraszam. Wlazłem.
Wlazłeś. Wpadłeś normalnie.
Reloading!
Co tu jest, Żygi?
Bile jar here.
A pan co? A pan co, tak sobie siedzisz?
Nikogo tu nie ma.
This way.
O.
O, this way.
Boomer. Że, oj. Zobaczyłam cię tak z bliska i się normalnie przestraszyłam.
No, trochę nietwarzowo wyglądam.
Rain's really coming down.
Poklepali mnie ostatnio, już nie jestem takim pięknym nikiem.
Tak.
Reloading.
Dobra, reloading. Wow!
I oczywiście we mnie, nie? Bo w kogo by innego?
Zatłukłem dziada, chyba.
Ja się na niego tutaj snajperą ładnie zamierzyłam, a on co?
Reloading.
Dobra, zdjęliście go, to spoko.
Hunter!
Czekaj, sukę tu usłyszę. Jezu, ty mnie postrzeliłeś.
Przepraszam.
Ja nie wiem, czy to ty, <laughs> ale ktoś mnie postrzelił i moja postać jak powiedziała.
Reloading!
Skąd to wylatuje? A tak się zbliża. Weźcie tego, zdejmijcie go. Dziękuję.
Rozwaliłem.
Mogę tu? Mogę. A gdzie ja dojdę?
Reloading. Reloading.
O.
Z tyłu.
Nie wiem, ja na rurze siedzę. A pan co?
Reloading.
Może ja was teraz pistolecikami. Gdzie wy?
Reloading.
Aha, wy tam poszliście.
Kiedyś dojdę?
Chodzi witch.
Czekaj, zaraz ją zdejmę. Chyba, że chcesz sam.
Boję się. <laughs>
Czekaj na mnie.
Hey, I'm reloading.
Idzie suka do nas.
Tak? Już biorę snajperę. Gdzie ona jest? Jest.
No tam łozi.
Czekaj, reloada sobie zrobię. Ja się muszę dobrze ustawić do niej,
Reloading.
No właśnie.
wiesz?
To się ustawię jakoś za tobą, żeby jej też dopinkolić.
Mam.
Would you mind not shooting me, please?
Poszła?
Poszła. Elis mi łeb co prawda wsadził, ale dobrze
Reloading.
Naga dziwka.
było.
Elis ci łeb wsadził.
No wsadził mi łeb, słuchaj, durny.
I'm reloading.
O, nowa snajpera, ja wolę tą.
Weapons over here.
Boomer wybuch?
O, weapons.
Reloading.
Tak.
Tak, boomera rozwaliłem.
Tak telepnęło, że aż ja poczułam i posłyszałam.
A.
Everybody grab a weapon.
Zdejmijcie tego geja ze mnie.
No jak był na tobie, to nie był gej.
Stop shooting me.
Mój transwestyt.
Okay, that better have been an accident.
Siekiera time!
Siekiera motyka, krowa dupa. Pochowali w szafie trupa.
It's down.
God damn, you're good.
O, smoker gdzieś był, fajnie.
No to ja sobie wezmę jakąś broń tutaj z tej kanciapy, bo kurna...
A gdzie masz kanciapę? Aha, tam poszedłeś, dobrze.
No, no... Nie wiem, snajperę, kurna.
Ja mam snajperę, fajnie się robi na razie.
Fajnie się robi, mówisz, dobra, biegnę za tobą.
Ja znowu tu dziwkę słyszę.
Właśnie też tak biegnę i tak kurna, przecież...
Tutaj gdzieś po prawej mi jęczy. Jest, jest, czekaj, ja będę zdejmować.
Gdzie ją masz?
Reloading.
Po prawej.
Dobra, pakujemy?
Czekaj, czekaj, łeb mi schowała. Charger gdzieś idzie. Najpierw, słuchaj, tych kmiotów trzeba wybić.
No, kmiotów, no.
A potem się za Witcha wezmę.
Plebs bez szkoły najpierw.
Tak.
God damn it.
Zerowa inteligencja.
These witches.
Man, I'm gonna start crying in a minute.
Dobra, jest tu. Tu ją mogę zdejmować. Poszła.
Reloading.
No co się macasz po cyckach, giń.
I'm a reload.
Dobra, na górę?
Tak.
Znowu słyszę?
Splitter, uciekaj.
Road, that was a nice.
Kurna, kwasik. Ej, znowu słyszę!
Jadzik. Smoker gdzieś jest.
Reloading.
Ej, ale słychać kolejną, nie?
No tak, ja też ją słyszę. No. Jezu, ile tych dziadów tu jest?
Hey, I'm
Tam jest suka. Dobra, zaraz ją zdejmę.
Jest dziwka.
Czekaj, z drugiej strony muszę pójść. Który durny przestraszył, kto pozwoli?
Ja!
To moja działka.
Ale jest dead.
No to dobrze.
Reloading.
Chyba. Kolejna?
Ale kolejną słyszę. Jest tu.
reloading.
Gejoza cię oblazła.
Gdzie?
Znaczy już nie żyje, nie?
Nie było Huntera.
Pipe bomb.
Charger gdzieś jest.
Już wiem, gdzie jest Charger.
Widzę. Ściskacie.
Ja już nie żyję.
Reloading.
You good?
Podnieś który? To mnie maca? Coach.
This don't look bad.
Kurcz. On zawsze chętny, wiesz.
No i jeszcze mnie wymaca. Jaki wysyp, czekaj, ja im dam rurobombę.
Reloading.
No wylecz mnie, który.
Gdzie rzuciłaś rurobombę? A, dobra.
Tam, już wybuchła.
Dobra, gdzie jest ta rurobomba? Yeah!
<laughs> Jak za późno zapytałeś. Ej, panowie, pomacać mnie tu, wyleczyć trzeba. No, coach.
Fussing. I'll heal you.
Dziękuję.
Dobra, tu jest czysto.
Już.
A!
A.
<laughs>
Co mówisz? Ty, kolejną słyszę.
Cześć, słyszymy kolejny. No właśnie.
Reloading.
Czekaj, będę zdejmować.
Okej.
Tu dwie były, wiesz?
Tak, mam drugą.
Boże, że ona zawsze tyle się po tych cyckach ma, co zanim zginie.
No.
Reloading. Reloading.
Dobra, cisza na razie.
Does it flood around here?
Nie? Dobra. Gdzież to? Dawaj to.
Reloading.
Podoba mi się snajpera.
Done like dinner.
Boomer poszedł.
Jockey też. Hunter dziś jest, zapewne na mnie skoczy.
Reloading.
Dobra.
Reloading.
Reloading.
Zauważyłeś, że po wodzie zdecydowanie wolniej się chodzi?
Tak. Tak. Już miałem przyjemność
We can get up here.
to zauważyć. No, co za pedał! W piętola strzeliłem i on biegnie dalej za tobą.
<laughs> Bo to widocznie to nie było hit.
O Boże, słyszę jakieś chrumkoty.
Chrumkoty? What the fuck? What the fuck, chrumkoty?
Czote chrumkoty. What? Nawet nie zauważyłem tego ataku.
Okej.
Reloading.
Dobra, gdzie teraz?
Nie wiem, ja idę tu, ale...
Wow, wysyp.
Nie! Ty, wysyp! Ja tu mam chargera, który mnie zaraz zabije, panie.
Czekaj, dobra, biegnę gdzieś, nie wiem, do ciebie. Wow.
Nie żyję. Czego on to porzuca?
Czy jego pojebało do reszty?
To mnie podniósł.
Zostaw ten beton!
Dobra, poszedł.
Poszedł?
Tak, ja się leczę, pilnować mnie.
Guys, I have to heal.
Jezu, jak on mnie wyrzucił z tego budynku.
On jest masakratorem. To jest chyba jedyny z tych zombiaków specjalnych, który mnie przeraża, jak się pojawia.
To mało powiedziane.
W sensie takim, wiesz, że wiem, co on może zrobić.
Ja chyba bardziej się Huntera jednak boję, wiesz?
Huntera?
Mhm. No tak znienacka ci na dupę skoczy.
Znowu Witch słyszę?
Możliwe. Tu jest ta wybuchowa. Chodź tu na górę wyżej.
Pewnie od góry musimy przejść, nie?
Chyba ta. Ja Witchy szukam. Gdzieś blisko jest Beksa.
Gdzieś jest ta beksa.
Ściągnij windę. Wyczuwam masakrę.
We got pills here.
Hey, there's the gas station!
No to co?
We can take... I hit it.
Ale Beksy nie widzę.
Pociągnąłem windę.
Ej, ja pociągnęłam pierwsza.
Aha.
Dlaczego? Ja nie mam jeszcze żadnych specjalnych tych. No. Rurobomb i tego. Osłaniaj prawo. Moje plecy.
Czekaj, strzelam tu w dół.
No ale ja tu w dół strzelam, to ty mi plecy osłaniaj.
Dobra, biegną z tyłu.
No. Jak ja sobie tu poradzę, to ty nie musisz mi tego. Masz, bierz od lewej, ja wezmę od prawej.
Wiesz co? Przełączam na siekierę.
Co wolisz? I mi tylko pistolety zostały.
Co za pedalstwo. No.
Reloaded.
Możesz ty nie biegać jak posrany z lewej na prawo, bo w ciebie strzelam wtedy?
<laughs>
No cholera, jakbyś się zesrał.
Everybody in the elevator.
Zesrał w gacie i ucieka, bo nie wie, co ze sobą zrobić.
O, winda jest. Dajmy do windy.
A co tak szybko?
No bo już jest.
No dobra, ja się spodziewałam troszkę później tej windy, nie? Nie, co się coach się na mnie coś stegował.
Dostał w krocze. Krzywo popatrzył.
No i jeszcze celował we mnie.
Kurde, z ammo słabo trochę.
No ja tylko na pistoletach jestem już. Ja nie mam nic więcej.
Ja jeszcze 29 mam na ammo.
Czekaj, ja dam coachowi piguły. Tak, sobie wzięłam, super. Ja to jestem genialna inaczej.
Słyszę...
Smokera słyszę, tylko... Dobra, wybuch.
Dobra.
Ja idę przed siebie na pałę.
Reloading!
Wiesz co, idź tam, gdzie jest napis gaz.
I'm a reload.
Wiesz co, ja coś czuję, że zaraz wypadnę na mordę po prostu na witch.
Stop shooting me.
A dlaczego?
Dobra, biegnę za tobą. Poszedł.
Watch out.
Może jakie wrzaski.
Unieruchomiono mnie, coach mnie ocalił, dobra.
Dzięki.
Keep moving.
Uwielbiam Chargera, naprawdę.
Dobra, jestem przy coachu i przy tobie, dobra. Gdzieś blisko jest ta witch.
Dobra, jest gdzieś Witch. O, dzień dobry. Tu jest Witch, ale nie zaczepię jej. Proszę cię, nie zaczepiaj.
No, jest za blisko.
Są dwie.
O, fuck.
Says there's gas inside.
Tam jest chyba trzecia.
Let's go get it.
Zostaw jej jedną i drugą i trzecią.
Hmm?
Nie wiem, czy to tu, ale chodź.
Watch out!
Jest tu safety house, chodź.
Dobra, idę.
There's gas in the safe room.
LOL.
Jeden z drugim, trzecim, do domu, już.
Oh, hell yes!
Hell yes! Ech.
<laughs>
No to już nie odstawałem tak bardzo. O, ja nie mogę.
O.
Widać, kto jest taki mądry. <laughs> Ja atakuję Witcha.
Mądry? Nie, po prostu Witch to jest podła suka. Ja też jestem podłą suką, to się dogadujemy, nie?
No właśnie się nie dogadujecie, <laughs> patrząc na damage.
Dogadujemy się. No. Ja tanków?
Tak, widać, kto oczywiście tanki <laughs> głaszcze.
Nie, tanki to mnie lubią lać. Nie ja ich. Ja tanków nienawidzę. Dobra, słuchaj, wiem, że przed nami jeszcze ciężka przeprawa. Preferuję, co byśmy tutaj skończyli odcinek.
Dokładnie, to jest dobra opcja.
To jest strzelba, nie chcę. O, snajpera. Ale ja miałam lepszą. Gdzie jest ammo?
No niech ten loading zejdzie.
O.
A, wojownik wręcz, virious, 13.
Jest. Aha. Patrz, ile to jest ciekawych napisów. This gas is for everybody. So is the infection. Attain what I want.
Leave some for the rest of us, my friend.
If you are caught talking more than one can, you will be shot on sight. No question asked.
That worked.
Madzia, ja nie chcę nic mówić, ale ty po prostu brzmisz prawie jak po prostu native speaker. Nie chcę nic mówić.
Nie, to miał być Borat.
Jakbym nie wiedział, że to jesteś ty, to bym pomyślał, że rozmawiam z jakimś rodowitym Amerykaninem.
Spadaj, to miał być Borat i naśmiewanie się z angielskiego. We have fuel, hurry! We can wait very long. Nate, PS, B, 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 nie wiem, co to jest B, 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 N, Amno, Chat and Chelsea went to Sledder.
<laughs>
Boże, ty mój. Trzeba iść na angielski jakiś.
Dobra. To co?
To zakończymy?
Tutaj kończymy dokładnie. Mam nadzieję, że się podobało. I no i co?
My też.
I niebawem pewnie się pojawi coś nowego, albo i nie.
Tak. Nie tak, czekaj, bo tu zaraza jakaś jęczy. No zaraz, którędy my wychodzimy? Aha, bo my tak weszli i wyjdziemy tamtędy.
No chyba tam, no chyba tym samym, no.
Spoko. No, pointeresujemy się w kolejnym odcinku.
Dobra. Dzięki wam za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Pa!